Witajcie, dzisiaj spędzicie pierwszy dzień ze mną i z moim Cls-em 63 AMG, który ma 700 koni i właśnie skurwysyna słyszycie. Jako taki śmieszny element też muszę wam powiedzieć, to w sumie skończyło się tak, że jak jechaliśmy do chaty w ostatnim odcinku, to w sumie nie dojechaliśmy do chaty. Mieliśmy 400 km trasy, no 20 km od domu się zatrzymaliśmy. Się okazało, że zapiaszczyło nam łożysko w lewym kole z przodu. Jakiś magik podczas wymiany łożysk w aucie trochę za mocno je dokręcił. Się okazało, że pokrzywiło całą zwrotnicę. Musiałem dwa razy holować auto, ale w sumie tak szczerze mówiąc to i tak wyszło spoko, bo rzuciłem go do mechaników. Jeszcze kilka rzeczy się okazało, że jest do ogarnięcia. Ogarnęli wszystko za jednym razem. Jedynym minusem było to, że w sumie 2 tygodnie go nie miałem. Zamówiłem w sumie już tablicę. Byłem dzisiaj w urzędzie. Będą tablice, możecie zgadnąć w komentarzach jakie. Sobie, że fajnym pomysłem będzie zrobienie takich plusów i minusów i omówienie tego auta po 2 tygodniach. Choć bardziej trzeba chyba powiedzieć, że po 2 dniach, bo przez te 2 tygodnie leżało. Ale miałem dużo czasu, żeby się pozastanawiać i miałem zderzenie później z rzeczywistością. No i mogę wam powiedzieć o rzeczach, które mi się bardzo podobają, rzeczy, które mnie denerwują, choć musicie wziąć też pod uwagę, bo dużo potem będzie jakichś spinaczy dupy, że wiecie, krytykuję coś, co jest jakby, nie wiem, oczywiste, albo że coś, co jest pierdołą. Po prostu też nie chcę, żeby wychodziło, że to jest takie idealne czy coś, więc zawsze coś trzeba znaleźć, żeby się dopierdolić. Tak jak z moją twórczością, no niby jest wszystko pięknie, no ale też można się do czegoś dojebać. Więc tak, pierwsza rzecz, która mnie denerwuje, <laughs> to tutaj jest akurat brak czujnika ciśnienia w oponach i co chwilę muszę errora kasować. Wkurwia mnie to niemiłosiernie.
Po prostu są felgi wymienione.
Tak, no bo felgi były wymienione i tyle. Druga rzecz to to, że olej długo się nagrzewa, strasznie mocno. Subaru się długo nagrzewał, ale tutaj to jest kurwa 3 razy tyle. No wiadomo, nie można cisnąć silnika, zanim się nie nagrzeje, więc troszkę trzeba sobie pojeździć, zanim można dać mu w palnik. Na przykład teraz nie mogę dać mu w palnik.
Ale to jest fajne, bo pokazuje, nie? Czekaj.
Tak, no to jest fajne, jak pokazuje na niebiesko, no to po prostu nie możesz napierdalać go jak szmatę. Ale jest jeszcze rzecz, która mnie mega denerwuje, patrz, na przykład chcę sobie klimę teraz zmienić, nie? Totalnie nie widzę, w co klikać. Spalanie na pewno na minus, ale to jest bardziej kwestia do przyzwyczajenia, a nie do przeżywania, no bo jakby końcem dnia i tak to nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia.
Teraz będą w komentarzach. O, kupiłeś sobie samochód i nie stać cię na paliwo. O.
Nie, no jakby wiesz, właśnie to jest to, o czym mówię, nie? No bo jakby ludzie bardziej narzekają na to spalanie niż ja. Czy, nie wiem, na utrzymanie czy coś, nie wiem.
Ja po prostu bardziej patrzę na to w ten sposób, że po prostu trochę drażni to, że ten wskaźnik paliwa dość szybko spada i to, że widzisz tą wartość. Na zasadzie mówisz,
No dobra, przesiadłeś się z Meganki, gdzie było spalanie 6,5 po prostu.
po prostu siedzisz i widzisz, kurwa, 20 litrów, nie? I takie na zasadzie stać mnie, ale kurwa, dużo, nie? Ale to jest po prostu tak jak, nie wiem, miałbym kurwa za rożka zapłacić 10 zł, no to też się zirytuję, że kurwa, dlaczego za rożka 10 zł? Z bardzo dużych plusów jest ten kompas, nie wiem, jakoś lubię go po prostu. Lubię takie małe rzeczy. Te łopatki, nie wiem, one są chyba metalowe, tak mi się zdaje. No zajebiste, kurwa, czuć konkret. Wentylowana dupcia, masażyk, patrz, masaż se odpalam. I ktoś mi właśnie mówił, że jeżdżę samotnie i jakby nie mam kobiety. Mam kobietę, ale nawet jakby mnie zostawiła, to plecy i tak mi ktoś będzie masować. A mu pewnie nawet żona nie masuje. Dźwięk jest aksamitny, no piękny, cudowny, najlepszy na świecie. Zawsze chciałem mieć V8.
Nie, dopiero jak ją odkryłeś, to chciałeś.
Nie no, bo jest tak ogólnie, nie są jakieś, nie wiem, Golfy R i tak dalej, to wszystko to są fajne autka, nie? Tylko że jakby, no dalej to jest 2 litry i wiesz, i co najwyżej masz tu. Tu masz piękny dźwięk V8, możesz się delektować tą muzyczką. No i patrz, idziesz sobie i to jest bardzo duży plus. Patrz, teraz jadę i nic nie słychać, co nie? Mogę normalnie jechać, rozmawiać. Na przykład w Subaru się nie dało normalnie jechać, rozmawiać, a tutaj... No i rozumiesz, co tutaj się dzieje. Jakby to jest po prostu auto do wszelkich zadań. Po pierwsze wymasuje ci plecy. Po drugie, w razie czego przy policji przejedziesz po cichaczu.
Prawie.
A potem możesz pojechać i odpuścić kurek. I normalnie... A najbardziej to zauważyłem, że ludzie bezdomni lubią ten samochód. <laughs> Ale jakby w sensie, ja to mówię pozytywnie, jakby, nie wiem, dużo ludzi bezdomnych Jest naprawdę sympatyczna. Nie wiem,
Jeszcze nikt nie chciał piątaka, ale się uśmiechają bardzo mocno.
dosłownie uśmiechają się, nie wiem, na zasadzie...
Dzisiaj jeden tak śmiesznie pił żubra i zza krzaka co chwilę zerkał i się chował. <laughs> I tak wracał.
Ale na przykład mi się zdarzyło, że jeden mnie zagadywał, co to za auto, ile takie kosztuje i tak dalej. Nie wiem, jakby mam wrażenie, że z tymi ludźmi, co potocznie się ich nazywa mianem żula, to są często bardzo przyzwoite <laughs> osoby do zamienienia słowa.
No ja na przykład uważam, że taka osoba w życiu by ci samochodu nie uszkodziła, jakby się tak stało, ale jakiś taki zawistny skurwol na zasadzie, który niby się wydaje normalnym człowiekiem na co dzień, pójdzie i ci z agresji lusterko rozpierdoli, a taki to ci jeszcze przypilnuje samochodu.
Absolutnie. Dosłownie.
Rowerzyści uciekli z drogi.
<laughs> Nieprawda, to jest droga zamknięta, tu nikogo nie ma. <laughs> To wszystko to płatni aktorzy. Chujowo jak powiem, że to jest najlepsze auto, jakim w życiu jeździłem, bo w życiu miałem Citroena C1, Renault Megane i Subaru Imprezę, więc jakby drogą dedukcji okazuje się, że to auto jest najlepsze, nie? No jakby mimo wszystko, nawet jakby nie było zbyt fajne, no to i tak by było najlepsze. Ale człowieku, to jest naprawdę fajne, to jest naprawdę fajna fura. Głośniki są też fajne, ale jednego muszę dokręcić, bo jak basem dopierdolę, to czasem zatrzeszczy <laughs> sobie lekko. Pani na przeglądzie myślała, że w Mercedesie tutaj się biega zmienia i ona mi poruszała chyba tym, nie wiem czym nawet.
Ona manetką po prostu tak, wiesz, kliknęła, ona nic nie zrobiła.
A, kliknęła manetką. A, okej.
Po prostu i widzisz, nic się nie dzieje, jak nie można manualnie.
I zrobiła tak.
Ale tak do odciny.
Tylko że do, <laughs> właśnie tylko, że do odcinę.
<laughs>
Ale nie chcę tu po prostu napierdalać, żeby ludzi nie straszyć i nie irytować.
Ale to było śmieszne.
No bo
Bo to ona taka starsza pani, taka drobniutka, wiecie, wsunęła się tu tym fotelem, wjechała, tak chwyciła się tej kierownicy, tak chciała pomału.
na tym przeglądzie,
Ja tak wciska coraz mocniej ten gaz, auto nie jedzie i nagle tak go butem wcisła.
no i niestety na neutralu, na zamkniętej hali, jak dopierdoliła, no to powiedział, żebym jednak na następny przegląd nie przyjeżdżał, bo ona mi tego nie przepuści.
Ostatnio to odkryłam, ale to by mi piwa nie chciał kupić, że tu się otwiera. To jest najlepsza rzecz w tym samochodzie. A tu możesz, patrz, jest fajne, tu możesz zamknąć i mieć uchwyt na piwo. Widzisz?
Też jeszcze jeden problem, który odkryłem, to jest problem już nie z autem, a ze mną. Problem, który odkryłem, jest taki, że tutaj mamy M1, M2, M3. Nie wiem, jak to zmienić po prostu i ktoś sobie wcześniej kiedyś ustawił. Jak to kliknę, to patrz, co się dzieje.
Jajko zgniecione. <laughs> Napis jest na plus.
Lampy są seksowne, patrz, to się od słońca dzieje. Przejdźmy do dalszych plusów. Niewątpliwym plusem jest znaczek AMG. Kolejny atut to znaczek 63. Światła są całkiem niezłe. Takie widziałem, że niektóre dzieciaki robią takie edity, że taka dziewczyna zamyka oko i jest nagle lampa z CLS.
Też co taki.
Tutaj masz rurę.
A w rurze nie ma nic.
Oświadczam, że wszystkie katalizatory znajdują się na miejscu. Nigdy nie zostały naruszone.
I zachowuje odpowiednie decybele, czy to na obrotach, czy nie.
A najlepszy zachowuje, jak jest zgaszony.
Wtedy na pewno mieści się w normie.
Ale ma fajne światło, na tym się skupmy. A ty patrz, chciałeś powiedzieć rzeczy, jakie chcesz wymienić, a tu z tyłu są dwie rzeczy, które chcesz wymienić.
Są rzeczy do wymienienia. Tą lotkę chcę wymienić na większą. Od Chińczyka z AliExpressa zamówiłem taką zajebistą za 1100 i 400 wysyłka chyba. I taki dyfuzor jeszcze też za tysiaka. Czy pieniędzy dużo? Pewnie tak. Czy ktoś mi to ukradnie? Pewnie tak. Definitywnie plusem i minusem jest przyciemnienie szyby. Ze względu na to, że po pierwsze jak jest dzień, no to mniej osób mi fakacza pokazuje, bo mniej osób mnie rozpoznaje. Nie wiem, jeszcze nikt mi fakacza nie pokazał. Jakbym go rozjechał, to by zobaczył. Najgorsze jest to, że ta recenzja miała wyjść jakaś poważna. Jakiś, wiesz, dzień z leszczem, wiesz, jakieś zajebiste rzeczy. Tylko problem po prostu jest w tym, że jakbym miał chodzić i, nie wiem, spuszczać się nad tym, że, nie wiem, felga ma 5 ramion, czy nie wiem, czy że tutaj jest V8.
Zresztą możesz silnik pokazać.
W sumie dużym plusem tego samochodu jest to, że na silniku masz napisane, do kogo możesz się spruć, jak ci panewkę obróci. Także sprawdźmy, kto został autorem tego auta.
A nie umiemy tak... Jak ktoś to umie rozczytać. Nie, ja nie wiem, co tu jest dokładnie. Dokładnie. Nie umieliśmy tego ostatnio rozszyfrować.
Wiesz, co mnie zastanawia, tak szczerze?
No.
Te turbiny są tutaj mniejsze niż w Subaru. W sensie jakby jest to jakby nawet może sensowne. Tam jest dokładnie.
No.
Może jakby jest w tym jakiś nawet sens, no bo jednak to jest V8 i może takiego wielkiego doładowania nie potrzebuje, ale jakby jest to...
Ale to jest... Patrz, jeszcze tu jest, mówiłeś kiedyś o tym, że to jest plus, że turbiny są po bokach, a nie na środku.
No. No tak, bo na przykład zastanawiałem się nad M5, F10. No i tam na przykład jest taki problem, że te turbiny po środku są. Tak masz blok i tam w środku są dwie turbiny.
Mhm.
Ale z tego, co słyszałem, to teraz podobno we wszystkich samochodach tak robią. Chyba, nie wiem. No nie jestem jakimś, wiesz, miłośnikiem motoryzacji na zasadzie, że siedzę i analizuję wszystkie budowy. Jakby mnie bardziej po prostu cieszy to, że mogę się przejechać autem, fajnie brzmi i nie wiem, i przyspiesza, to jest istotne. Niewątpliwie najlepszą rzeczą, jaka tutaj jest, to jest znaczek AMG pod maską. Wszystkie znaczki AMG są jak najbardziej największym plusem. Wiesz, jakby to jest śmieszne, bo ja teraz bejtuję tych wszystkich ludzi, że o, jakby nie miało AMG, to by nie było fajne. Taki łańcuszek i taki wielki AMG.
<laughs> Na klacie sobie to...
<laughs> Czapka i koszulka jeszcze.
Nie, na czole sobie tatuuj.
W sumie to jest najśmieszniejsze, bo uważam, że w internecie treści trzeba robić tak, jakby się ich nie chciało robić. Jak najbardziej amatorsko i uważam, że ta recenzja jest jak najbardziej idealną recenzją.
Patrzcie, jaka burza. Dzisiaj już taki jebnął grat, akurat byłem na stacji diagnostycznej i mi się pofarciło, bo auta powgniatało. <laughs> Teraz jechałem pod myjnię, ale nie sprzedawajcie tego patentu. <laughs> Ja pierdolę, ale jebie. Ostatnio dostałem zapytanie: Tobiasz, co powinienem zrobić w momencie, kiedy kobieta mnie zostawiła i poszła do innego gościa? I teraz też przypomniała mi się sytuacja z mojego życia w momencie, kiedy również miałem bardzo podobną sytuację, gdzie to po prostu byłem na tyle nieudolny, że moja była kobieta postanowiła mnie zostawić. Teraz możesz sobie pomyśleć, że o, co za zła kobieta, zostawiła mnie, dlaczego ona to zrobiła, teraz będę wychodzić na imprezy, będę pić, załamię się, będę grać w gry, zostanę przegrywem. Tylko że problem, stary, jest w tym, że nie na tym to polega. Jeśli myślimy tutaj w kategoriach zemsty, to dużo osób bardzo mylnie do tego tematu podchodzi i myśli, że ty w jakiś sposób zemścisz się, że będziesz pisać do 1000 <laughs> innych kobiet i że te kobiety będą teraz odciągać twoją uwagę i że tamtej twojej byłej będzie teraz bardzo przykro. No niestety, zrozum mnie, stary, ale tak nie będzie. Jedyne co, to sobie zaszkodzisz. Może krótkoterminowo poczujesz jakąś ulgę, ale tą kobietę nawet to nie będzie obchodzić. Prawda jest taka, że jedyną zemstą dla takiej kobiety będzie twój sukces. Ponieważ wyobraź sobie to, że ta kobieta zostawiła cię dla kogoś lepszego, a przynajmniej myślała, że zostawiła cię dla kogoś lepszego i w tym momencie ty masz czas. Czas gra na twoją korzyść, na jej korzyść czas nie gra. Ze względu na to, że ona już zawsze pozostanie taka sama, tak samo będzie wyglądała, nie będzie miała dodatkowej wartości. A wręcz czas gra na jej niekorzyść, ponieważ piękność nie jest wieczna. I teraz w momencie, kiedy czas gra na jej niekorzyść, ty możesz zacząć budować się jako mężczyzna. Co mam tutaj na myśli? Możesz stać się mężczyzną, którego ona nigdy nie zdobędzie i dla którego ona już nigdy więcej nie będzie osobą atrakcyjną. Wiesz, co się stanie za kilka lat? Ta kobieta sobie nie wybaczy tego, że ona cię postanowiła zostawić, ponieważ już nigdy więcej nie znajdzie sobie nikogo tak dobrego jak ty. Jedyną twoją zemstą jest twój sukces. Każdy dzień jest poniedziałkiem, kocham was.